Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj, kochani, zrobię niedużo, ale troszeczkę zupy pieczarkowej. Garnek mam trzylitrowy, dlatego właśnie mówię, nie będzie dużo. Pieczarki, pieczarki dajecie, no naprawdę, no, no ile chcecie. Ja tutaj mam tych pieczarek, już Wam mówię, bo już wyrzuciłam opakowanie. Ale na pewno nie dam całego opakowania. To jest chyba pół kilo, tak? A jak pół kilo, chociaż ja wiem, one zmniejszą się. Może nawet dam pół kilo pie- pieczarek. Yy, I do tego, słuchajcie, ja będę robić ją na kilku skrzydełkach. Takie malutkie, maciupeńkie skrzydełka kupiłam, także jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem skrzydełek i kawałek szyjki z indyka, ale szyjki z indyka nie musicie dawać. Można na samych skrzydełkach i można, słuchajcie, też tą zupę zrobić bez mięsa. To wtedy pomijacie mięso, gotowanie, tak jak teraz będziemy gotować, tylko po prostu dajecie no takie ze dwie, trzy łyżki masła. Takiego zwykłego masła, ale nie masłiksa, nie takich tych margaryn, tylko zwykłego masła. I też zupka będzie dobra, bo też taką robiłam. Skrzydełka sobie już tutaj pomyłam, także wrzucę je do garka. Skrzydełka są umyte, szyjka jest umyta i nalewam wody. Wody naleję y, do zanurzenia skrzydełek i tej szyjki mniej więcej pół garka to będzie. O, mniej więcej pół garka. I słuchajcie, nastawiam, e, daję e, pokrywkę i nastawiam na mały gaz. Do, e, będę gotować praktycznie do miękkości skrzydełek. Zależy od, tak jak już mówiłam wcześniej, od kur, w ogóle od, od każdego mięsa, więc nie mogę powiedzieć, słuchajcie, gotujcie trzydzieści minut i po trzydziestu minutach na pewno będzie miękkie. Ale tak myślę, że trzydzieści czterdzieści minut i powinno być wszystko dobrze. Teraz tak, ja pieczarki umyję, słuchajcie, i e, je pokroję. Także zabieram się do mycia pieczarek.
Pieczarki umyte i słuchajcie, że one nie były takie za ciekawe, to ja po prostu wzięłam i, e, wiecie, obrałam te pieczarki w ten sposób. O, poobierałam pieczarki i teraz co zrobić, żeby nam one e, nie ściemniały? Słuchajcie, ja sobie pieczarki tutaj wezmę, pokroję. Można zetrzeć y, też na tarce o dużych oczkach, ale ja nie chcę. Ja po prostu chcę widzieć grzybka w zupie. Więc ja sobie pokroję. Wiadomo, że jak ktoś ma małe dzieci, no to, y, to na pewno sobie zetrze te pieczarki na grubych oczkach. I słuchajcie, zaleję je zimną wodą i do tej zimnej wody wcisnę trochę cytryny. Po prostu wcisnę cytrynę. I one powinny e, zachować swój e, kolor jasny. Powinny nam nie ściemnieć. Także ja kroję pieczarki pokrojone. O, patrzcie, jeszcze jedna się tu gdzieś znalazła. O, i one już zaczynają mi ciemnieć. Także ja zaleję wodą. O, zalałam wodą. Wcisnę tu trochę cytryny. O, nie za dużo, ale kilka kropel. O, i wymieszam po prostu. Jeszcze troszkę. Dobra. I teraz słuchajcie, odstawiam to, bo zupa dalej mi się jeszcze nie ugotowała, ale już sobie odstawię. I teraz tak. Ścieramy sobie ka- kawałek pora, kawałek pietruchy, słuchajcie, i ze dwie, trzy marchewki. Warzyw dajecie naprawdę, no tyle, ile lubicie. Czy lubicie bardziej gęstą zupę, czy mniej gęstą, zależy w jakim garku, czy będziecie dużo zupy gotować. Ja por, yy, por będę kroić yy, w takie, nie przekrajam tu do końca. O. I tą część białą sobie pokroję w ten sposób, cieniutko. Por mamy pokrojony, przełożę go sobie do miseczki. Wiadomo, że jeżeli pora na przykład nie lubicie, to możecie pominąć to warzywo. Teraz obiorę marcheweczki sobie i obiorę pietruszki kawałek. Nie, ten, te, ta pietruszka to jest za duża, pół z tego. Marchewka obrana, pietruszka obrana i tutaj wszystko zetrę na grubych oczkach.
Warzywka przetarte, to też je odstawiam. I słuchajcie, ja do tego dam, myślę, że mi wystarczy jeden duży ziemniak, ale on jest naprawdę wielki. Ewentualnie dwa, trzy małe ziemniaczki. Wszystko zależy od tego, ile macie po prostu zupy. Ja i teraz tak, skrzydełka już mi się zaczęły gotować. Zaraz wszystko pokażę. O, proszę, tak. Skrzydełka z, z tym się już gotują. I teraz tak, kto ma ochotę, to wrzuci sobie taką piramidkę smaku. One są w Lidlu. Tu są wszystkie po prostu przyprawy. Tu jest liść laurowy, tu jest ziele angielskie i coś tu jeszcze. To jest, to jest taka piramidka smaku i ona jest tam napisane, że jest to do rosołu. Jeżeli nie macie takiej piramidki smaku, to proszę sobie dodać ze dwa listki laurowe, nieduże, i z cztery pięć kuleczek ziela angielskiego. I teraz, i oczywiście teraz też solimy. Jeżeli, no tyle, ile kto soli, no to trzeba po prostu próbować. Ale ja oczywiście teraz te panie, które nie lubią kostek rosołowych, to zam, yy, yy, zatykają uszy, a ja sobie zamiast soli, słuchajcie, dam yy, taką, takiego kogutka, czy tam z jakiejkolwiek innej firmy, jedną kostkę rosołową, ale to mówię, to ja, ja się po prostu kostek rosołowych nie boję. A jak ktoś nie daje kostek rosołowych, to po prostu sobie posoli zupkę. I teraz tak, ziemniaczka kroimy w drobniusieńką kostkę. Ziemniak pokrojony i zalany zimną wodą, żeby mi nie, nie ściemniał. Pieczarki, tak jak mówiłam, tutaj włoszczyzna. I teraz słuchajcie, yy, ja w domu po prostu coś będę tutaj ogarniać, bo mi się skrzydełka gotują, ale już mam wszystko przyszykowane. Także e, widzimy się po prostu, jak e, mi skrzydełka będą miękkie, to do Was wracam. Wracam do Was po czterdziestu minutach. Moje skrzydełka, patrzyłam już widelcem, są bardzo mięciutkie, więc ja je po prostu wyciągnę z zupy. E, można skrzydełka, słuchajcie, obrać e, i wrzucić do zupy mięsko. Jeżeli macie ochotę, można nie wrzucać, także to wszystko już zależy od Was.
O. O, już widzicie, tak właśnie. Dla tych, co nie wiedzą, jak już zacznie o tak odchodzić kość, to znaczy, że, że kurczaczek już jest ugotowany. Wyciągam piramidkę. Tak. I słuchajcie, i teraz co dodajemy? Dodaję warzywa. Wszystkie warzywa. Dodaję pieczarki. Taką łyżką cedzakową. O. Ładne, białolutkie pieczarki. O. One jeszcze nam się skurczą, jak będziemy gotować. Ale my bardzo lubimy pieczarki, także. W ogóle lubimy, wiecie co, grzyby. O, od tego trzeba zacząć. Tak. I ziemniaczka tego. Ja z tą wodą wleję. O. Słuchajcie, doprawię troszkę e, pieprzem i gotujemy przynajmniej z piętnaście minut. I słuchajcie, po piętnastu minutach spróbowałam. E, ziemniaczki są już miękkie. Zobaczcie, jak się skurczyły e, grzyby. Także nie martwić się, że jak żeście wrzucili grzyby pół kilograma, mówię, to jest trzy litry wody, że było tak pełno, bo jak się wszystko ugotowało, to o, nic nie jest tutaj wcale za gęsto. I ja, słuchajcie, z, y, dodam do tej zupy troszkę śmietany, śmietany dwunastki słodkiej w kartoniku. Ściągłam z gazu, żeby się przestała gotować. I wlewamy śmietany, no słuchajcie, tak myślę, no zależy jak kto lubi, pięćdziesiąt mililitrów, sto mililitrów można śmietany wlać. O. Zupkę sobie teraz solimy, słuchajcie, pieprzymy, doprawiamy tak jak lubimy, bo ziemniaki jak żeśmy włożyli, to zabrało nam troszkę soli. No ale pyszna, mówię wam, spróbowałam właśnie, przepłukałam łyżkę wodą i jeszcze raz troszkę naleję. Ja chyba dam ze sto mililitrów śmietany. I słuchajcie, ja tą zupę dam teraz na gaz, ja zawsze tak robię. E, tylko do takiego, żeby zrobiło tak ból i koniec. Doprawię jeszcze nad ten koperkiem. Można pietruszką, można koperkiem, co tam lubicie. O, także ja muszę... O, dobra. Dobra, gaz już mamy.
Tak, aby tylko... I słuchajcie, i to by było na tyle. Zupę mamy zrobioną, taką fajną, letnią, na skrzydełkach. Ta, myślę, że jeżeli właśnie te pieczarki weźmiecie i yy, pokroicie na takich grubych tych oczkach, to dzieci też zjedzą zupkę. Letnia zupka pięknie wygląda. Nawet chyba kolorów nie oddaje ten aparat tak, jak ona, jak ona wygląda. O, widzicie, już zaczyna się gotować. Nie wiem, czy to widać? Widać chyba. O, już zaczyna ból robić, także... I koniec. I zupkę mamy gotową. Zaraz Wam pokażę bliżej, wezmę rękawiczki. Jak zwykle będą zdjęcia. Także słuchajcie, jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia, kochani, pa pa!